Cześć, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj ugotuję grochówkę. Co potrzebujemy do tej grochówki? Ja Wam tak powiem plus minus po kolei. Najpierw ugotowałam wędzone żeberka. Ja już je wyciągnęłam, bo one będą obrane do tej zupy. Wywar zostawiłam. Do tego wywaru wrzucę włoszczyznę. Zostawię tylko trochę marchewek, żeby je utrzeć na tarce. Wrzucam seler, marchewkę, pietruszkę i to wszystko. Namoczyłam też grzyby. Grzyby są suszone. Najpierw je gotujemy 15 minut w lekko osolonej wodzie i zostawiamy w tej wodzie nawet na całą noc. Groch. Groch moczyłam około 2 godzin. To jest groch łuskany, połówki, więc nie trzeba dłużej moczyć. Kiełbaska. Pokroimy ją niedługo w kosteczkę, obsmażymy razem z boczkiem. Boczek wędzony surowy. Cebulka, mąka i masło do zasmażki. Majeranek, pieprz, ziele angielskie, liść laurowy, słodka papryka, sól, ziemniaki. To tak jak mówiłam wcześniej, został mi ten wywar po żeberkach wędzonych. Dorzucam włoszczyznę, kroję na drobniejsze części grzyby, solę, pieprzę, wrzucam liść laurowy, ziele angielskie i groch. I gotujemy około godziny. No tak jak mówiłam wcześniej, trzeba te grzybki trochę na drobniejsze pokroić i to trzeba wrzucić do naszej grochówki, razem z tą wodą oczywiście. Zapomniałam Wam powiedzieć, że jak wrzucacie groch już do zupy, to najpierw musicie go na sicie przepłukać zimną wodą i dopiero wtedy wrzucić do tego bulionu. U mnie akurat z wędzonych żeberek. Ważne też jest, abyście zwrócili uwagę, czy nie powstaje taka pianka przy gotowaniu. Trzeba ją ściągać, po prostu, bo smak wtedy tej grochówki jest lekko kwaśny przez tą piankę. W międzyczasie, jak się grochówka gotuje, już obrałam żeberka wędzone, ugotowane. Pokroiłam kiełbaskę i boczek. Kiełbaskę razem z boczkiem usmażę na oleju. Tak jak mówiłam wcześniej, podsmażyłam kiełbaskę razem z boczkiem wędzonym i dodam ją do zupy. Dodałam już kiełbaskę i boczek. Teraz dodaję mięso z żeberek wędzonych. Startą na grubym oczku marchewkę i dodaję 5 ząbków czosnku.
Zapomniałam też dodać, że groch gotował się niecałą godzinkę. Wcześniej był namoczony 2 godziny, więcej nie trzeba. Dodaję teraz majeranek. Dużo, bo bardzo lubię. Wcześniej już osoliłam i opieprzyłam, ale jeszcze brakuje tych przypraw, więc pieprzę. Dodaję papryki słodkiej i soli. Wszystko mieszam i gotuję tak pół godziny, a potem dodam zasmażkę, ale o tym później. Zasmażkę miałam robić na maśle, no ale zostało tyle tłuszczyku po wysmażeniu kiełbasy i boczku, że zrobię ją na tym tłuszczu. Pokroiłam cebulkę w kostkę, smażę ją i za chwilę dodam mąki. Cebulka się przysmażyła, dodaję mąki. Jeżeli zupa jest bardzo gęsta, możecie dodać samej przesmażonej cebuli. Polecam, bo to wzbogaca smak. Pamiętajcie też, żeby jak ten groch się rozgotuje w tej grochówce, często mieszać, żeby się nie przypaliło. Jeżeli się przypali, od razu przelejcie do innego garnka tą zupę. Jeżeli czuć trochę posmak przypalenia, możecie dodać na przykład 2 marchewki w całości albo 2 ziemniaki w całości, to wyciągnie smak spalenizny. No, nasza grochóweczka pogotowała się jeszcze 15 minut. Ja próbowałam, nic więcej nie przyprawiałam, mi pasuje taki smak. Na sam koniec dodaję natkę zielonej pietruszki. Mieszam i można podawać na talerze. No i nasza grochóweczka gotowa. Jest bardzo gęsta. Zaraz spróbujemy. Pycha. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie.